Siemanko ludziska, z tej strony Lukwan i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj, jak możecie sobie zobaczyć, będziemy grali dalej Ligę czwartą, to już jest końcóweczka, mamy dziesięć punktów za awans, możemy tam zgarnąć, jeśli się nie mylę, dobrze zobaczyłem, to siedem tysięcy dwieście monet, także jest nieźle. No i pierwszy meczyk w tym odcinku zagramy tutaj składem z Ligi Hiszpańskiej, Pabon oczywiście na ataku, Carlos Vela jako prawy skrzydłowy, lewy tutaj Arda Turan. Także no ciśniemy, ciśniemy, bo składzik jest mega, szczególnie że ostatnio Isco świetnie się spisuje, mega forma. No i zobaczmy sobie tutaj pierwszy skład naszego przeciwnika. No i jak widzimy, to jest Liga Włoska, tak jest Liga Włoska, tutaj El Shaarawy. Na prawej stronie nie wiem, Pogba na pewno jako środkowy pomocnik, tutaj raczej gra jako defensywny oczywiście. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o jego skład, a teraz przechodzimy już do akcji. No i tutaj zobaczcie jego błąd i <laughs> świetny strzał w okno Carlos Vela, czwarta minuta, no i już wygrywamy jeden do zera, więc szybko otwieramy wynik spotkania dosyć pewnie, bo już zaledwie po chwili, no bo cztery minuty w grze to wiecie ile to jest w realnym życiu, to jest praktycznie no nawet nie minuta, no to, to jest pół minuty, no i mamy już gola. No ale niestety dosyć szybko, bo już tutaj w siedemnastej minucie przeciwnik zdobywa gola. Rossi strzelcem bramki na jeden do jednego, no i niestety mamy już remis. No ale uwierzcie mi, że jeszcze wiele, wiele się w tym meczu wydarzy, także spokojnie zasiądźcie sobie tutaj i oglądajcie i zobaczcie, co jeszcze przyniesie nam ten mecz. No i tutaj kolejna akcja naszego przeciwnika dosyć szybko, bo dwudziesta druga minuta, także małe odstępy czasowe między tymi bramkami, które straciłem. No i już niestety jest dwa do jednego. <laughs> Więc szybko tracimy tutaj gol za golem, mimo że wygrywałem, to już w dwudziestej drugiej minucie muszę się jedynie cieszyć się po prostu, że, że przegrywam tylko jedną bramką. No ale na szczęście jeszcze w pierwszej połowie Sami Khedira tutaj daje nam remis. czterdziesta piąta <laughs> minuta, no i świetnie kaczuszki tutaj może sobie odtańczyć. Zobaczcie sobie jeszcze raz tutaj obrońca, bo no, nie popisał się po prostu, bo tutaj przepuścił Khedirę, który mógł sobie wejść w pole karne i pewnie strzelić. W tej sytuacji tutaj Carlos Vela <laughs> świetnie tutaj minął naszego przeciwnika z dwóch chyba obrońców. Tam z prawej strony, zobaczcie, tutaj dwóch minął teraz, tutaj fajnie zszedł jeszcze na lewą nogę, no i mocnym strzałem pokonuje przeciwnika. I jeszcze mamy jedną akcję w tym spotkaniu, sześćdziesiąta siódma minuta, tak jest sześćdziesiąta siódma, <laughs> no i Pabon, oczywiście on jest niezawodny, jeśli chodzi o ten skład hiszpański. Kupię sobie na pewno kiedyś Benzemę, no ale na tą chwilę Pabon jest mega. Tu testowałem Adriana, no ale Kryje się przy, przy tym, co robi Pabon w, w tych meczach, w których wykorzystuje go jako napastnika, także jest mega, mega zawodnikiem. Tutaj zobaczcie sobie akcję przeciwników, gdzie jeszcze straciłem niestety jednego gola w tym meczu, no ale cztery do trzech wciąż daje nam trzy punkty. Tym bardziej, że zobaczcie, no tutaj myślałem, że mi zaliczy gola, no ale niestety jest to jako bramka samobójcza Rodrigueza. Mimo że, no zobaczcie, nasz napastnik tutaj fajnie przelobował, podciął yy, nad nogami bramkarza, no i liczyłem, że mi zaliczy gola, no ale nieważne, liczy się, wiecie, wynik końcowy. No ale do wyniku dodamy jeszcze jedną bramkę przeciwników w osiemdziesiątej czwartej minucie. Hamsik zdobywa gola na pięć do czterech, więc mega, mega festiwal strzelecki, dziewięć bramek w, tych, w tym meczu. Jest, no jest nieźle, jeśli chodzi o strzelone, ale słabo jeśli chodzi o stracone, no bo niepotrzebnie straciłem aż tyle bramek w tym meczu, no ale wiecie. Bywa różnie, także najważniejsze są trzy punkty. trzynaście punktów na moim koncie, jeszcze trzy punkty brakują mi do awansu. I jak widzicie, trzy zwycięstwa, świetna pasa. Pozostały jedynie dwa mecze do końca, więc muszę dosyć ostro cisnąć, żeby tutaj coś jeszcze ugrać. Liczę oczywiście na sześć punktów, tak? Jest na sześć punktów, no i pewne mistrzostwo Ligi czwartej, awans do Ligi trzeciej, no i wtedy zobaczymy, jak to wszystko się będzie działo dalej. Zobaczymy sobie tutaj naszego kolejnego przeciwnika, myślę, że to jest jakiś Polak. Skład U K S Lider Ger, czyli Germany. Mm, tu jakiś napastnik polski, ale w sumie to tak na szybko nie zwracałem nawet uwagi, kto to jest. Mm, jakoś nie wiem. Nie było to dla mnie ważne, widziałem tylko, że P trzech na bramce, a <laughs> zobaczcie, co on tutaj zrobił. P trzech, <laughs> masakra. Tak jest, P trzech. Popisał się po prostu wyśmienicie, ale <laughs> zobaczmy, gdzie jest piłka. Niewidzialna piłka, oh my gosh, i jeszcze zobaczcie, podskakuje, tak jak kamera góra, dół, tak piłeczka też podskakiwała, ale niewidzialna piłka wpada do bramki, no i mamy jeden zero, a tu już mamy dwa do zera, także szybko, szybko ciśniemy naszego przeciwnika. <laughs> Jak widzicie, z dupy te jakieś masakryczne lagi się wzięły, no ale spoko. Nie wiadomo skąd. Zobaczcie, no tutaj akurat na tej powtórce nie przymulało, ale ogólnie w meczu to była masakra. Jak ja mam grać, jak, jak są takie masakryczne lagi? <laughs> A tutaj minąłem jego całą pomoc i obronę Javi Garcią na takich zwodach, że wiecie.
Nikt normalny by się nawet na to nie nabrał. On tutaj zobaczę, co on zrobił. Grał cały czas na wślizgach. No a wiecie, że gra na wślizgach to nie jest zbyt dobre tutaj rozwiązanie w takich sytuacjach, więc spokojnie wygrywamy to spotkanie. Jak widzicie, przeciwnik zrage quitował. No i trzy do zera. Zobaczcie, jaka przewaga w strzałach. czternaście strzałów, dwanaście strzałów celnych, więc mega, mega przewaga. No przeciwnik tutaj nie miał żadnych szans. No i spokojnie możemy wygrywać to spotkanie, oczywiście za pomocą rage quitu, no ale ważne, że wygrywamy trzy do zera, pewne trzy punkty. szesnaście punktów już na moim koncie i zaledwie trzy oczka brakują nam do mistrzostwa Ligi czwartej, no i dosyć pokaźnego bonusu, jeśli chodzi o monety, także jestem dosyć zadowolony. Tutaj jeszcze musiałem dodać skład, skład, yy, kontrakt dla menadżera, no ale i tak gramy innym składem, więc to tam było mało ważne, bo zaraz sobie zmieniłem skład. Myślę, że tutaj kolejny Polak, Public Team, nie jestem pewny dokładnie, Dream Team, nazwa jego zespołu, siedemdziesiąt dziewięć overalla i jest to skład brazylijski. I zobaczymy, jak to wszystko się potoczy w tym spotkaniu. Public Team kontra F C Tigers, Estadio Mestalla. I tutaj widzę już Hulka ma, reszta tutaj nie zdążyłem dokładnie zobaczyć, no ale mamy pierwszą naszą akcję. Fajny płaski strzał, jako on zdobył bramkę. I już w czternastej minucie wychodzimy na prowadzenie, które bardzo przybliża nas do mistrzostwa Ligi czwartej. Tak jest, mistrzostwo wisi w powietrzu. Tutaj nie wiem dlaczego to trzydzieści trzy z lewej strony, no ale już miałem tak w kilku spotkaniach, dosyć rzadko, no ale zdarzało się, że właśnie te numerki tutaj się wyświetlały, ale myślę, że po drugiej, w sensie w drugiej połowie, po pierwszej połowie, jak będzie menu w przerwie, to zniknie to wtedy, no ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tutaj jak widzicie dwa do zera i kolejny gol na trzy do zera, Miller, trzydziesta trzecia minuta. No i spokojnie wychodzimy na prowadzenie już trzy do zera, <laughs> więc liczę, że nie oddamy tego, tym bardziej, że już w pierwszej połowie trzy do zera, więc mega, mega szybko. <laughs> No i mamy jeszcze jedną okazję w doliczonym czasie gry. Świetny rajd Jakonana, gra sam, ale podam, no bo to jest ważny mecz, więc stwierdziłem, że wolę podać. Tutaj jeszcze widzicie, że nawet nie może przeciwnik nic nie mógł zrobić, tutaj <laughs> modły jakieś niesamowite naszych zawodników, no ale cztery do zera, jestem mega zadowolony, ale <laughs> nadchodzi niestety druga połowa i tutaj sześćdziesiąta piąta minuta. Hulk pokazuje na swoje udo i zdobywa bramkę na cztery do jednego. Mamy kolejną akcję naszego przeciwnika, fajnie obrócił się i tutaj Łukasz Piszczek <clears throat> No nie popisał się, a Diouf zdobywa bramkę, także ja miałem Dioufa, on też ma Dioufa. No i jego ten Diouf w siedemdziesiątej trzeciej minucie zdobywa bramkę. Zobaczcie jeszcze rzut wolny w osiemdziesiątej czwartej minucie i zdobywa bramkę Lukasem. No i, i wiecie, zrobiło się dosyć nerwowo, bo sześć minut do końca, tutaj taka nerwóweczka <laughs> jeszcze, no ale liczę, że, że jakoś to wszystko nieźle się potoczy, dla mnie szczególnie. Jak widzicie, takim wynikiem zakończyło się to spotkanie, cztery do trzech wygrywamy po bardzo emocjonującym spotkaniu, mega, mega dużo bramek w tych ostatnich meczach. W statystykach on miał przewagę, bo strzelił celny jedenaście strzałów celnych, jego sześć moich, ale najważniejsze mistrzostwo, pięć ostatnich meczy wygranych, więc mega, mega forma jak na zakończenie tej ligi. Jestem zadowolony, awans do ligi trzeciej. No i to było w sumie na tyle w tym odcinku, już w kolejnym zobaczymy się z meczem w lidze trzeciej, więc jestem mega zadowolony jak na tą chwilę. Jeśli ten filmik Wam się podobał, wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, wbijajcie na Facebooka, subskrybujcie mój kanał, no i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z Ultimate Team. Cześć!